Mocno obity, dobra. Ładnie zrobiony, bardzo ładnie. O kurczę, nie mam amunicji. Co teraz? Ale skąd my mamy wziąć broń? Jak ja tu mam broń, broń? Dlaczego ja nie mam broni? Ktoś coś? Ktoś coś wie? Skąd tu wziąć broń? Skąd masz, koleś, broń? Powiedz mi. Co muszę wcisnąć? Dobra, nie wiem gdzie wziąć.
Reloading. Reload. Tac reload.
Skąd oni biorą broń? Ale wpadłem, kurczę. Dobra, ale ja nie chciałem tego trybu grać, bo ten mi się nie podoba. Dobra, damy Quiet Game, Confirm. Yo, yo, yo. Zagramy Demolition. To, to, to. Mam nadzieję, że tam wszystko się dobrze transmituje. Chyba ok leci. Raz, dwa, raz, dwa. Nie jest źle. Mam nadzieję, że wszystko jest płynne. Kinia! Tu sobie podgląd- ja sobie teraz podglądam, co się dzieje na live'ie. Spokojnie, wszystko się wyświetla. Na początku mieliśmy małe problemy, ale teraz powinno być ok. Co, nie znajdzie nam oponentów? Tu, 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 tu. No to nie znajdzie nam meczu? Kurczę, no nie, tak nie może być. Tak się zastanawiam. Dobra. Dobra, gramy panowie Demolition Night Now. Nie grałem jeszcze na tej mapie, nie znam jej, więc jedziemy z tym światem. Tu, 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 tu. A co tak się ścięło? Skąd? Aha, ja dołączyłem do gry, dlatego mnie nie ma. Dobra, spoko.
Secure your bomb device.
Secure the bomb device. Słyszeliście ten głos?
Gierka Black Squad jest totalnie za darmo, więc śmiało możecie ją pobierać, śmiało możecie grać, jest do pobrania na Steamie. Myślę, że jest w porządku. To jest kolejny klon C S A, ale przyjemnie się w nią gra. Są różne tryby rozgrywki. Dobra.
C four carrier is down. Operators down. Recover the device.
Round.
Mission failed.
Niestety widzę, że tu chłopaki.
Reloading. Tac reload. Tac reload.
Dobra.
Tac reload.
Tak, tak, reload. Nie znam w ogóle tej mapy. Destroy the target, round three. jeden, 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 dwa. To jest taki, taka ciekawostka, że... Co to jest? A telewizor. Że biegnie się, kiedy się nic nie wciska. Jak się shift, to jest shift, to jest chodzenie. I wtedy jest cichutko. O, smok. Ja nie pamiętam, na, na jedynce się tu... Aha, jedynka to jest granacika. O. Dobra, idziemy, idziemy na typy. Tak mnie zastanawia, dlaczego tutaj nikogo nie ma, ale dobra. A. Ha! A...
Secure your bomb device.
Wiecie, co chciałem zrobić? Chciałem się zabudować, tylko że to nie ta gra. Trzeba się troszeczkę przestawić. Coś łap...
Mission failed.
Łapki w górę. No, trzeci meczek przegraliśmy.
It was too hard.
Kinia!
Tac reload. Tac reload.
Tak, reload.
Reload it. Tac reload.
Zawołaj mi Kingę.
Dlaczego nie mnie?
Może co?
Dlaczego cały czas po Kinga wołasz?
No, żeby zadzwoniła do Pawła, żeby sobie obejrzeli, że streamuje. To idzie na live'a, więc wiesz. O kurde, Jezus, ale jestem cienki w tą grę. Łe! Nawyki z, for z Forta tutaj niestety są. A budowanka nie ma. Mam nadzieję, że u was wszystko w porządku z płynnością.
C four carrier is down. Recover the device.
Jak sobie podejrzę tu, czy wszystko w porządku ze streamem. Fajnie, klatki, spokojnie, C P U dziesięć procent, sześćdziesiąt, live siedem minut, zgubione klatki. Ale jednak jeden procent zgubionych klatek jest, dobra. Wracamy do gry. No tutaj nie widzicie, co robiłem teraz, ale spokojnie. Dobra. Ja sobie podglądam tutaj, jak stream reaguje, jak działa. Ale okej, jest w porządku wszystko. Telefon?
All operators down. Mission failed.
Chyba przyniosłem z auta.
Reload! Tac reload!
No.
Tac reload! Tac reload!
I słuchaj, gdzie dzwoni, bo ja go nie widzę. Jak mi go ktoś zabrał.
No dzwonię.
Szukaj go po domu, czy gdzieś dzwoni. Dobra, muszę znaleźć, może jest w aucie.
Tata!
Dzwoni gdzieś?
Halo? Nie. Halo? Przemek?
Jak, jak się rozłączysz, to dzwoń jeszcze raz.
Przemek? Przemek! Mów coś! Tata! No, no, jeszcze raz. Siema! Wiedziałam!
Okej, dzięki. A pa, do Pawła zadzwoniłaś? O kurde, znowu się żarówka pali. Straszne. Zadzwoniłaś do Pawła? To zadzwoń, że ma wracać do domu natychmiast. A mogą sobie zobaczyć, jak live leci.
Find the last man in the field. Guard this area.
Dobra, sorry chłopaki, nie było mnie na chwilę.
Our bomb was defused.
A.
It was too hard.
It was too hard.
Reloading! Tac reload! Tac reload!
Mamy jakiś słaby team, ale to nic, damy radę. Dobra, ja lecę za tym typem, bo nie znam mapy, a widocznie oni znają lepiej. No leć tu, leć tu.
Nie odbierają. Nie odbierają.
Reloading. Secure your bomb device.
Ale ładnie go skosiłem. Wydawało mi się, że ktoś do mnie... Ajajajaj.
Recover the device.
No wpuść Pawła! Powiedz, że furtka jest otwarta. No a kto by to miał być? Zobacz, Kinga. A czemu oni? Jest Paweł? Jejciu, Kinga, otwórz drzwi i zapytaj, kto tam. Potrafisz? Proszę cię.
Mission failed.
Mama, chodź tu.
Jedź.
Tata nagrywa live'a.
Jest. Skąd wiesz, Edku jeden?
No bo Mikołaj. I ma... Tata, Mikołaj ma do siebie niespodziankę. Na live'ie.
Jako?
Będzie miał. A ty robisz tego live'a jeszcze?
Piękny mężczyzna.
Tata. Robisz go?
Niech nic nie wpłaca, pamiętaj.
Tak, robi, robi. Widzisz przecież, nie?
Paweł. Bo mam, nie mam poustawiane. Nie wolno nic wpłacać, dobrze?
Czemu?
Bo tak powiedziałem.
Mnie to śmierdzi z mycie si, si, si.
Um, Mikołaj już się donate'a chyba nie wysyła.
Nie, bo to ja mam coś zepsute i nie wiem, czy jest dobrze ustawione.
Secure your bomb device.
No złotówka czy dwa.
Tac reload. Tango grenade!
Przydała się ta karta
Na pewno, oczywiście, że tak.
Ależ, kurczę, kłaść.
A nie nagrywasz live'a?
A teraz tu jest.
All operators down.
To jest zero oglądających.
It was too hard.
It was too hard. Zmiana stron.
Reloading.
Czy tu sprawdź, ile subów, przechwytywanie gry, przeglądarka, tło, suby, ile sub... Czyli tło. Nie wiem, czy tu mam, bo tu się pozmieniało, zaktualizowałem się, tu dużo pozmieniało.
W ogóle nie wiem, czy tu mam te...
Siema, siema.
<laughs> Dobra, trzeba grać, bo ja nie wiem w ogóle, czy tu mam podpięte teraz te donaty.
Aż każdy ma.
Nie, bo to trzeba skonfigurować, a ja... Dobra, nie mam czasu.
S D Serious.
A czemu to ja sam zostałem, kurde?
Aha, tak. Tylko ty możesz uratować drużynę. Ty, ty, ty. O! Co? Jak on dwa heady dostał? X D. Losy. Co? Jakie losy?
Dobra, tylko testowo odpaliłem, dobra. Dobra, ja wychodzę. Koniec live'a.
Czemu koniec live?